Siemano. Taki śmieszny energetyk. Ciekawe, jaka jest szansa, że którykolwiek z was go w ogóle pił kiedykolwiek. Na Daily 1 chyba go oceniałem. Nie pamiętam. Anyway, słuchajcie, omówimy sobie pewną kwestię, dzisiaj kogoś powyzywamy. Tak jak mówiłem wczoraj, będzie można coś takiego spróbować zrobić i dzisiaj to właśnie zrobimy. Znajdujemy się właśnie na kanale Menele Daily 2. No i jak możecie zauważyć, tutaj są filmiki przetwarzanie YouTube, dwa Menele na jednym ogniu. Zobaczmy sobie, o co tu chodzi. No, w skrócie. W skrócie chodzi o to, to już mogę zamknąć. W skrócie chodzi o to, że Naky próbował tutaj wstawić filmik, jak to sam mówi, o godzinie około 23, no bo godzinę przed północą. No i że YouTube po prostu uznał, że hej, siema, będziemy przetwarzać twój filmik milion lat. No i ten filmik dopiero pojawił się trzeciej, czwartej w nocy? Coś takiego? Nie pamiętam. Ale właśnie tak to było. No i na tym filmie tłumaczy się, że to YouTube jest zjebany i wszystko. No i teraz, kurwa, słuchaj tego. Nie uważałeś chyba na moich filmikach. Totalnie mówiłem to raz albo nawet i dwa. Nie wstawiajcie filmów po 23, także sorry, ale kurwa to gadanie jest bez sensu. To po pierwsze. Po drugie, stary, to nie wina YouTube'a, tylko masz chujowy internet. Kogo ty chcesz oszukać? Prawdopodobnie przegryzłeś sam sobie, kurwa, przewody internetowe i teraz mówisz, że ej, siema, bo ja tak naprawdę się nie spóźniłem. Wszyscy dobrze wiemy, że to pierdolenie, tak? Na Menele Daily 1 też odpadłeś i też tak mówiłeś. Ja to pamiętam. Ja to pamiętam. No, także takie gadanie w ogóle nic tutaj nie da. Aż sobie nawet jeszcze zobaczę trochę tego filmu. Nie chce mi się jednak. Już teraz oglądałem, także musicie mi wybaczyć, że mam wyjebane. Bracie, odjebałeś lipę i teraz próbujesz się wytłumaczyć. Masz szczęście, że widownia Menele Daily 2 po prostu jest o tyle dobra, że jeszcze sami cię nie skancelowali. Nawet kurwa na to nie odpowiadaj, bo to nawet nie ma sensu. Także możesz sobie obejrzeć ten filmik, powiedzieć, że albo cię dobrze skrytykowałem, albo nie. Ale zostaw komentarz w zasadzie dla siebie. Zacznij kurwa myśleć, wstawiaj filmy nie o 23, wstawiaj filmy, nie wiem, z samego rana o godzinie 10. Weź, naucz się trochę życia. To po prostu, tak jak mówię, nie wstawiaj filmów po 23, masz chujowy internet, sorry.